Oskarżeni o wierność i cnotę wędrujemy przez polską Golgotę i niezłomną żywimy się wiarą, że z krwi naszej odrodzi się naród. Los nam drogę wyznaczył, Auschwitz, Charków i Katyń, jakże trudna jest droga do nieba. Więc szukamy wciąż śladów naszych ojców i dziadów, żeby znów się zachować jak trzeba. I choć ciałem wstrząsają nam dreszcze, duch narodu nie umarł na świecie. Oskarżeni o wierność i cnotę wędrujemy przez polską Golgotę
Ale tu przejdę, żeby mnie kamera
żywimy się wiarą, że z krwi naszej odrodzi się naród. Tak jak oni nocami wędrujemy lasami i w tym samym zmierzamy kierunku. I zmawiamy modlitwy przed naszymi bitwami, nie widać ratunku. Tak jak oni żyjemy nadzieją, by nie ulec dziejowym złamaniom. Wzbiłeś się przestworza, prezydencie nasz, ty świadectwo prawdy raz kolejny dać. Wyruszyłeś, a wraz z tobą intelektu kwiat. Ty hołd bohaterom oddał cały świat. Pośród swych rodaków ojczyzny bram, panie prezydencie, do apelu stań. Pośród swych rodaków ojczyzny bram, panie prezydencie, do apelu stań. Skończyłeś swą duszę, prezydencie nasz, wielkimi przodkami, których dobrze znasz. Skłonisz się Pannie Maryi, Naszej, nasz raport służy dla ojczyzny swej. Pośród swych rodaków ojczyzny bram, panie prezydencie, do apelu stań. Pośród swych rodaków ojczyzny bram, panie prezydencie, do apelu stań.
Szanowni Państwo, witam Państwa na 74. miesięcznicy upamiętniającej smoleński zamach z 10 kwietnia 2010 roku. Nasze zgromadzenie obywatelskie rozpoczniemy od odśpiewania pieśni hymnu Boże coś Polskę. Boże coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały. Ktoś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.
Gościem naszego zgromadzenia miał być wojewoda małopolski pan Józef Wilk, ale obowiązki służbowe spowodowały, że nie zjawił się u nas. W imieniu pana wojewody wiązankę złoży pan Damian Walczyk. W imieniu Akademickiego Klubu Obywatelskiego, imieniem prezydenta Lecha Kaczyńskiego wiązankę złożą panowie Janusz Opiła i Andrzej Ossowski.
W imieniu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność wiązankę złoży pani Bożena Musiał i pan Jacek Smagowicz. Towarzyszył im pan Marian Stach, którego dobrze znam, ale umknęło mi nazwisko w tym momencie, przepraszam. W imieniu stowarzyszenia, imieniem prezydenta Lecha Kaczyńskiego wiązankę złoży pan Mirosław Boruta, pani Maria Krakowska oraz pan Marcin Niewalny. W imieniu Krakowskiego Klubu Gazety Polskiej Kraków Nowa Huta pan Józef Bobera złoży wiązankę. Proszę bardzo. Oraz w imieniu gospodarzy, czyli Krakowskiego Klubu Gazety Polskiej imieniem profesora Janusza Kurtyki wiązankę złożą pani Krystyna Kostka, pan Ryszard Kapuściński i pan Wiesław Kozub.
I obietnice przedwyborcze. Waży wypowiadane słowa, żyje sprawami i problemami narodu, broni jego czci i dobrego imienia. Demagog natomiast troszczy się jedynie o swoje interesy i o interesy swojej sitwy. Jego słowa, choć efektowne, nie mają żadnej wartości, bo żadnych obietnic nie zamierza wypełniać. Manipuluje narodem, pogardza nim, bo interesuje go jedynie własna kariera.
Kiedy pali mu się w Polsce grunt pod stopami, to przenosi się do Brukseli. Szanowni Państwo, cieszymy się z odradzania się poczucia dumy narodowej Polaków. My, Polacy, słusznie lubimy podkreślać nasz narodowy heroizm, walkę o wolność Polski i innych narodów. Często przecież wspominamy heroizm uczestników powstań narodowych, heroizm żołnierzy państwa podziemnego, wielomilionową solidarność, która była przede wszystkim ruchem sprzeciwu zwykłych obywateli wobec przemocy państwa totalitarnego. To jednak, szanowni państwo, nie cała prawda o życiu naszego narodu. Bowiem od trzech wieków zjawisko targowicy wpisane jest w naszą historię. Targowica to ci, którzy dla własnych interesów zabiegają o interwencję obcych państw w Polsce. Znany generał i polityk zabiegał o interwencję Moskwy w Polsce. Współczesna targowica zabiega o interwencję Brukseli. Niełatwo jest nam, kapłanom, mówić o patriotyzmie i problemach społecznych. Przeciwnicy suwerenności Polski, jej wielkości, uważnie śledzą życie społeczne w naszym kraju. Pogrożą palcem, strach ogarnia wielu. Oto jeden z wielu przykładów. Ktoś zadzwonił do kapłana znanego z patriotycznej działalności. Niech ksiądz przestanie mówić w ten sposób, bo nagłośnimy, że ksiądz znęcał się kiedyś nad uczniami. To nieprawda. Nigdy to nie miało miejsca. Proszę podać nazwisko. Nie podam, bo ja z anonimami nie będę rozmawiał. Jeden z wielu przykładów w Polsce. Szanowni Państwo, dzisiaj cieszymy się z rządu ocalenia narodowego.
Bożemu Miłosierdziu polećmy parę prezydencką i wszystkich tych, którzy zginęli w Smoleńsku. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
A teraz proszę pana Mirosława Borutę o odczytanie listu pana wojewody Józefa Pilcha. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, jest dla mnie wielkim zaszczytem móc odczytać list wojewody małopolskiego. To jest kolejny symptom dobrej zmiany w Polsce. Wojewoda małopolski. Wystąpienie podczas obchodów miesięcznicy katastrofy smoleńskiej, Kraków, 10 czerwca 2016 roku. Po raz kolejny pokazujemy, że Kraków i Małopolska pamiętają o rocznicy katastrofy smoleńskiej. Chcemy spotykać się 10 każdego miesiąca, by oddać hołd ofiarom, przywołać wspomnienia o nich. Pragniemy również wyrazić solidarność z rodzinami, które straciły swych bliskich. Wielu z nas przywołuje obrazy przyjaciół, którzy zginęli pod Smoleńskiem, pozostawiając po sobie niezapełnioną pustkę. To dla nas wszystkich bardzo trudne chwile. Dlatego tak ważne jest, abyśmy dawali wspólnie dowody pamięci o tym, jak ogromną stratę ponieśliśmy 10 kwietnia 2010 roku. Grób Lecha i Marii Kaczyńskich na Wawelu pozostanie miejscem szczególnym, nie pozwalającym zapomnieć o tamtej tragedii. Te spotkania przy Krzyżu Katyńskim pozostaną wyrazem naszej pamięci i naszej woli bycia razem. Jestem przekonany, że dzięki wspólnej modlitwie pamięć tę uda się nam ocalić i dać jej właściwy wymiar. Józef Pilch, wojewoda małopolski. Dziękuję.
Dziękuję za odczytanie listu od pana wojewody i teraz proszę o odczytanie apelu Klubu Gazety Polskiej prezesa pana Ryszarda Kapuścińskiego.
Dziękuję bardzo. Zanim odczytam apel, chciałbym Państwu przypomnieć, że w ostatnich dwóch tygodniach miały miejsce dwa wielkie wydarzenia dla naszego środowiska. Pierwsze to trzeci już zjazd klubów z Kanady i ze Stanów Zjednoczonych w Doylestown w amerykańskiej Częstochowie, gdzie działa w tej chwili ponad 20 klubów. No i to, co się wydarzyło tydzień temu, dokładnie w ostatni weekend, gdzie był zjazd ogólnopolski klubów Gazety Polskiej. Było nas ponad 500 osób, 50 gości, wśród nich pan prezes Jarosław Kaczyński, pan minister Antoni Macierewicz, wybitni goście, pan Mateusz Morawiecki, pan premier, który dwukrotnie nawet przyjechał do nas. Atmosfera niesamowita, 50 gości, panele o gospodarce przede wszystkim, gdzie przyjechali najwybitniejsi, najważniejsze firmy, przedstawiciele najważniejszych firm z prezesami na czele. Rozmawialiśmy o patriotyzmie gospodarczym, wspaniałe przemówienie pana prezesa Kaczyńskiego. To wszystko Państwo możecie o tym wszystkim przeczytać w Gazecie Polskiej, no i oglądać na stronach niezależna.pl. Warto oglądać ważne słowa, ważne mówiące o przyszłości Polski, o planach, o wizji Polski. Naprawdę warto. Odczytam teraz apel klubów, który w tej chwili jest odczytywany tam, gdzie są kluby Gazety Polskiej wszędzie na świecie, w 404 klubach. Szanowni Państwo, ostatnie dni przyniosły nam wiele informacji na temat tego, jak władze PO-PSL zwalczały ludzi, którzy chcieli wyjaśnić tragedię smoleńską. Zarówno komisja sejmowa badająca przyczyny tej tragedii, jak i dziennikarze nie zgadzający się z oficjalną wersją byli inwigilowani przez służby specjalne. Wiele wskazuje też na to, że podejmowano także inne działania mające utrudnić ustalenie podstawowych faktów w tej sprawie. Jednocześnie dowiedzieliśmy się, że Rosjanie domagali się uciszenia tych polityków i tych dziennikarzy, którzy mogli wiązać śmierć polskiej elity z działaniami Moskwy. Widać było wyraźnie, że ówczesne polskie i rosyjskie władze gotowe były łamać prawo i wszelkie międzynarodowe standardy, by nie dopuścić do ustalenia sprawców tej zbrodni. Mimo to udało się przełamać zmowę milczenia i dzisiaj krok po kroku odkrywane są nowe fakty. Zwyciężyła cierpliwość i niezłomna wiara, która przetrwała lata bardzo trudnej, czasem wydającej się beznadziejną walki. Jest to nauka dla następnych pokoleń, że trzeba walczyć do końca, a prawda i tak zwycięży. Kluby Gazety Polskiej. Te informacje, proszę Państwa, O tej informacji po raz pierwszy, o informacji mówiącej o tym, że władze rosyjskie naciskały na władze polskie, żeby uciszyć dziennikarzy i żeby środowiska, czyli państwa, czyli nas wszystkich tutaj też, żebyśmy nie mówili, nie przypominali o tej zbrodni smoleńskiej. Dowiedzieliśmy się o tym właśnie podczas ostatniego zjazdu, kiedy to minister Antoni Macierewicz ujawnił te informacje po raz pierwszy zresztą. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję i teraz proszę o zabranie głosu pana Jacka Smagowicza.
Szczęść Boże, wspólnoto chrześcijańska ludzi niezłomnych, ludzi modlitwy. Dziękuję Wam za modlitwę, bo dzisiaj mogę tutaj parę słów wspomnieć o kimś drogim, który odszedł od nas. I dziękuję Wam za modlitwę nie tylko za mnie, ale za mojego syna, który wraca w Norwegii powoli do zdrowia. Rząd norweski się nim opiekuje. I 16 u Kapucynów o 19, jak ktoś będzie chciał przyklęknąć ze mną, to będę wdzięczny. Dziękuję Wam jeszcze raz za modlitwę. Natomiast dzisiaj pożegnaliśmy Jacka Marka, artystę, człowieka wielkiego serca, dobrego człowieka, to wystarczy wziąć opinię sąsiadów, autora tego krzyża, przy którym tutaj stoimy. Został tylko jeszcze Jurek Bukowski, no i ja, bo reprezentowałem region, kiedy ten krzyż dawaliśmy, i również krzyż niepodległości na Sowińcu, gdzie leżą ziemie ze wszystkich pól bitewnych. Jacek miał wielkie plany. Zostawił nam w testamencie postawienie, a właśnie w tym miejscu, pomnika smoleńskiego. Szkoda go, młody chłopak. Ja powiem inaczej, tu ksiądz mówił o ludziach zwyczajnych, kiedy wymieniał słowo Solidarność. Tak, Jacek był człowiekiem czarnej roboty, mimo to, że był artystą. Nie był na salonach. On był w NSZZ Solidarność o każdej godzinie, kiedy go trzeba było. To był taki sam człowiek, jak w tej chwili są ludzie skoncentrowani, chociażby koło Krzysztofa Bzdyla, gdy musimy ganiać i z sądów wyrzucać sędziów niesprawiedliwych. Jacek był człowiekiem niepokornym.
Nie słuchał ludzi. On miał własne sumienie, ale zwróćcie uwagę, że ten niepokorny człowiek posłuchał Pana Boga i odszedł tam, gdzie mamy już coraz więcej naszych kolegów. Ja mówię tak, Polska poniosła stratę, bo zmarł obywatel Rzeczypospolitej, obywatel wolnego miasta Krakowa, właśnie taki, niepokorny. I to jest nasza strata. Chociaż nie był na pierwszych stronach gazet, to prezydent Andrzej Duda odznaczył go Krzyżem Wolności i Solidarności, bo po prostu tak na niego zasługiwał, jak wszyscy, którzy tu stoicie przede mną. Proszę o modlitwę za niego zawsze. Dziękuję.
Szanowni Państwo, temat, o którym powiem, chyba tu wszyscy już znają. W 2014 roku manifestanci z Krakowa, z Małopolski, z Katowic doprowadzili do usunięcia pomnika sowieckiego, obiektu chwały Armii Czerwonej w Nowym Sączu. W związku z tym, że ten symbol okupacji sowieckiej został usunięty, policja wytoczyła 7 różnych spraw 30 osobom spośród manifestujących. 6 tych spraw zakończyło się już uniewinnieniem albo umorzeniem sprawy. Trwa 7. proces tu w Krakowie. Sprawa została przeniesiona z Nowego Sącza do Sądu Rejonowego dla Krakowa Śródmieście. Jest 7 oskarżonych. Oskarża policja nowosądecka, oskarżyciel z policji o śpiewanie pieśni patriotycznych, o protesty przeciw niesprawiedliwym wyrokom w sądach. Kolejna rozprawa, już trzecia, odbędzie się 23 czerwca o godzinie 10:30 w Sądzie Rejonowym, ulica Przy Rondzie 7, godzina 10:30, sala B29. Zapraszam tych z Państwa, którzy mogą wtedy przybyć, żeby zobaczyli, jak działa wymiar sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo serdecznie za uczestnictwo w dzisiejszej uroczystości. Zapraszam jak zwykle na 10 lipca. My musimy trwać dotąd, aż ta makabryczna zbrodnia nie zostanie wyjaśniona, a winni nie zostaną srogo ukarani. Bo nie może być tak, że ci, którzy doprowadzili do zamordowania prezydenta i prawie 100 osób, będą chodzili bezkarni w glorii w Europie i będą Brali wielkie apanaże. Musimy do tego doprowadzić i dotrwać. I na koniec hymn narodowy. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. To nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.